Siemanko. Y, Moja koleżanka mnie prosiła, żeby pokazać, jak się zmienia tapety. No to tak. Wchodzicie sobie, y, ja wam pokażę. Windows dziewięćdziesiąt osiem Simulator oczywiście. O tutaj. Y, Zaczekajcie, muszę na chwilę. Dobra, już. I teraz wchodzicie sobie tutaj w Settings i macie sobie kon-, kon-, Control Panel. Sobie klikacie o tutaj. Później tak, y, jest y, display. Klikacie dwa razy. I tak, to jest none. I teraz możecie sobie tak zrobić, tak zrobić, tak zrobić, tak zrobić, na przykład w bąbelki, y, tak zrobić, tak zrobić, tak zrobić, tak zrobić, tak zrobić. Ym, jeszcze tak zrobić, tak zrobić, tak zrobić i tak zrobić. Ym, ja może sobie zrobię tak, bo to lubię. I teraz po prostu macie sobie coś takiego. Y, więc na razie.